No dobra, jesteśmy koło Misty. I w sumie Wiktora też. No to porozmawiajmy.
Widziałem w mieście dziwny obraz i pomyślałem sobie, że to coś z twojej branży.
Jak wyglądał?
Zarejestrowałem skan, obejrzyj sobie.
Wielkie arkanum Tarota. Wyższa siła udziela ci wskazówek.
Wielkie Arkanum? Co to jest?
Karta Tarota, archetyp. Wiedza zaszyta w symbolu albo etap w wędrówce przez życie. Wybieraj.
Okej.
Mówisz, że jakaś siła wyższa przemawia do mnie przez symbole tarota?
Albo do Silverhanda, albo do obu naraz, bo przecież teraz we dwóch tworzycie jedno.
Byłoby łatwiej, gdyby siła wyższa mówiła jaśniej.
Świat jest labiryntem złudzeń, a światłu nie jest łatwo przebić się do środka więzienia, w którym żyjemy.
No dobrze, to co mam zrobić z wskazówką, której nie rozumiem, otrzymaną od siły, której nie znam?
Na twoim miejscu rozglądałabym się za kolejnymi znakami. Tarot opisuje drogę, więc idź tą drogą.
O, nie, nie kupuję tego. Wybacz, ale nie wierzę w mistyczny przekaz spoza świata.
Na twoim miejscu nie ignorowałabym znaków.
A nie mam zamiaru, szczerze, tylko
Szukaj innych obrazów. Na pewno miejsca, w których je znajdziesz, mają z nimi związek. Rozmyślaj o tym, co zobaczysz. Myślę, że te znaki mają za zadanie pomóc ci zrozumieć prawdę.
Akurat zrozumienie prawdy jest daleko na liście moich priorytetów.
Gdy przyjdą trudne chwile, będziesz musiał zdecydować, jaką drogę obrać. Wtedy wszystko zrozumiesz.
No nie wiem.
Nie wiem.
Wróć do mnie, gdy zobaczysz już wystarczająco wiele. Pomogę ci wyjaśnić, co widziałeś.
No i spoko. To jeszcze porozmawiamy z Wiktorem? By można było. Tam ten. Wiedźmina mówi. Jak on był? Jezus. Pamiętam. O, Takamura dzwoni.
Vi, możesz rozmawiać? To ważne.
Tak, mów.
Chyba znalazłem rozwiązanie naszego wspólnego problemu. Nawiązałem kontakt ze starym przyjacielem z Arasaki. Jest tu, w Night City. Bardzo blisko pewnych wpływowych osób.
I w jaki sposób ten twój przyjaciel może nam pomóc?
Spotkamy się we trójkę. Ty, ja i mój przyjaciel. Przedstawisz mu naszą wersję wydarzeń w Konpeki Plaza. Nie twierdzę, że go przekonamy, ale od czegoś trzeba zacząć.
Dobra.
Wiesz co? Night City potrafi wystawić najlepsze przyjaźnie na próbę. Ufasz mu? Na pewno?
Mieliśmy wiele okazji, żeby się nawzajem pozabijać. Tak, ufam.
W porządku. Gdzie i kiedy?
W Japantown. Pod przykrywką nocy. Zaraz prześlę dokładny adres. Do zobaczenia na miejscu.
Spoko. Pa, pa. Teraz porozmawiać z Wiktorem jeszcze.
Słuchaj, nie śmiej się, ale widuję w mieście dziwne obrazy. Jakby murale, ale wiem, że one nie są rzeczywiste.
Pewnie jakieś uszkodzenie Kiroshi. Mogę się temu przyjrzeć.
Nie, obrazy są złożone i jakby symboliczne.
O, w takim razie to biochip. Mózg nie radzi sobie z zalewem informacji albo wręcz doszło do zmian w korze mózgowej.
Możesz coś z tym zrobić?
Nie. Powinieneś jak najszybciej znaleźć sposób na pozbycie się biochipu.
Okej. No dobra, to trzeba będzie szukać wszystkie. No i tu.
O,
Tu jest. A, on!
Spójrzcie na ich martwe oczy, na ich wiecznie młode ciała. Korporacja jest tylko przykrywką dla ich plugawych potrzeb życiowych, czy może raczej nieżyciowych. Powiadam wam, Saburo nie umarł! Pogrążony w letargu śpi w rodowej krypcie. Pije krew swoich sług i czeka na właściwy moment, by powrócić.
to ma sens. W telewizji mówili, że Arasaka pracuje nad wszczepem nieśmiertelności.
Zwykłe kłamstwo dla usprawiedliwienia ich nieludzkiej natury! Jej źródło nie tkwi bowiem w technologii, ale w nieumarłej krwi!
Przepraszam.
Lecz jakim sposobem śmiertelni ludzie posiedli tajemnicę wieczności, zapytacie? Za sprawą technonekromantów z Alfa Centauri! To ich krew wypił przed laty Saburo Arasaka, by przemienić się w pomiot mroku!
Gary, nie możesz zdradzać sekretów Arasaki.
Okej.
Znajdą cię.
Niech znajdą! Ziarno zostało zasiane. Prawda rozkwitnie i wyzwoli nas spod jarzma najeźdźców.
To wszystko?
Poznaję cię. Często tu przychodzisz. Widzę to w twoich oczach. Otworzyłeś umysł na prawdę. Wesprzesz mnie skromnym darem, abym mógł kontynuować moją misję.
Jasne! Masz.
Pewnie. Bierz i uświadamiaj ludzi. Robisz dobrą robotę.
Dziękuję za twoje oddanie. Od początku widziałem w tobie apostoła prawdy.
Znalazłam przypadek cyberpsychozy w Maelstromie. Zależy mi na żywym, więc postaraj się. I bądź ostrożny, Maelstrom to wariaci i bez psychozy.
Dobra.
W pobliżu miejsca pana pobytu utraciłem kontakt z jednym z pojazdów.
O, okej.
Będę się za nim rozglądał.
Z nieznanego mi powodu wyznaczenie koordynatów jest obarczone dużym błędem. Nie jestem w stanie ustalić dokładnej lokalizacji.
Dobra. O!
Zajebista okolica.
Jasne.
Ożysz, ja pierdolę!
Chcesz porozmawiać, ziomek?
W porządku?
Krąg dziesiąty ukryła Lilith przed oczami przodków.
Co tu się odwala?
Wi, mam złe przeczucia.
Rozejrzyjmy się.
Tazga.
O,
Ale syf.
Okej. Ała! Okej.
O cholera!
No to ładnie. Co jest? A? Ty, co jest grane? Kim ty jesteś? Okej, to mi zadaje obrażenia. O kurwa. Ty! Ty! Dopóki mi nie pierdolnie. O kurwa, dobra. Nie wiedziałem w ogóle, co to jest. Pierwszy raz się spotkałem. W sumie to jest ta pasywka, którą wybrałem z... Oj, oj, oj. Co? Ulala. Ej. Nie! Dziabłem ją. No ale nie chciałem. No cóż. Nie chciałem jej dziabnąć.
Tak, już wszystko przygotowali, już mają ofiarę. Po światłowodzie paleje się krew, miesza się z bitami, otworzy wejście w otchłań, zbliża się do śmierci. Ręki poczuję w ustach metaliczny smak jej kosy, szarpnę zaplątane kable Moir. Twardy reset, niebieski ekran, formatowanie mózgu, jestem gotowa żyć szczęścia. Jestem poszło nie tak, tak, wszędzie flaki, krew. Chodzi chyba o to, żeby wejść do sieci i przeładować sobie mózg, tak żeby znaleźć się na granicy życia i śmierci. Ale łapka, która się podpięła, nie wytrzymała. Odwołała jej i rzuciła się na tylko. Myślę, że kobiety są bardziej odporne na cyber. W każdym razie musiałem ją zabić. No sorry. Faktycznie mamy mniej przypadków cyberpsycholek, tym większa szkoda, że nie udało ci się załatwić do badań. Myślałem, że nic wyraźniej. Mam cholera ciekawe, co ona usłyszała w tych kablach. Gdybym popchnął do mordowania, pociągnę jeszcze ten temat, a tymczasem przesłałem nagranie to z bonusem. Do puli dorzucili deweloperzy, którym Maelstrom blokował budowę. Miło, nie? To miało być coś w rodzaju wycieczki na drugą stronę i z powrotem w wannie wypełnionej wodą i krwią ofiar. Maelstrom nie przestaje zadziwiać. Dobra, Takemura, spotkajmy się. Wychodzi na polowanie nocną za piątym. Przecież napisałem, że Takemura. Hamburger i bezpieczny, ale pomyślałem, lepiej będzie opracować. O! Wiem. Ja bym obstawił, że to. Serio to wszystko?
Spokojnie, chcę ci pomóc.
A. Ty, czekaj! Czekaj.
Zwolnij trochę.
Zostaw mnie!
Słyszysz mnie? Cholera, za daleko odjechał.
Ty, nie wiedziałem, że ja to będę musiał gonić.
Tutaj, chodź.
Czekaj.
No świetnie ci poszło.
No i masz.
Brawo, kurwa.
Dziękuję. Udało mi się nawiązać kontakt z pojazdem.
Terapia wstrząsowa pomogła.
Wysyłam lawetę. Jak również wynagrodzenie. Inaczej niż laweta, trafi ono na pana konto.
<laughs> Śmieszak jeden. Lekko. To było lekkie uderzenie. Szanujmy. O, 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 o. O. Co my tu mamy?
Vi, spróbuj się dostać do środka.
A? Otwórz. Coś się świeciło. Tu, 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 tu. O. <laughs> Witam. Uzbrojony pojazd jeszcze. A w co uzbrojony? Dobra, jesteśmy pod kolejnym tarotem. Co tym razem będzie? Wyżej będzie? Ty, co jest? Już mi znikł? Co jest grane? Tu miałem tarota. Oj!
Opowiedz mi jeszcze parę takich, a sama dostanę cyberpsychozę.
Masz tu coś ciekawego? Nie wiedziałem, że tutaj gość leży. No dobra, no nie dało się. Nie dało się inaczej.
Ty kurwo, zaraz trafię drugi raz!
Dobra, pierdolę na to.
Ogarnijcie się do cholery!
Że ja jestem ninją. Samurajem w sumie. Oj! I tak praktycznie wszystko na ninja zrobiłem. O, tutaj. No tu.
Tu. Tu jest. Nie, nie, nie tu. Było pokazane, że tu jest mural. Nie ma go? Żyje. O. Okej. Gdzieś zeskanowałem go, ale... Chuj wie jak. O. Ej. Chwila, chwila, chwila. Tędy jakoś otworzę. Tędy. Te maski ciekawe. No, szczerze wcześniej tego nie zauważyłem. No to lecimy do Judy. Lecimy pod... Oho. I czeka na nas.
Hej, już cię tu widziałam, co? Nie zapominam twarzy. Na imprezę?
Szukam Evelyn Parker. Nie wiesz, gdzie może być?
Bywała tu, ale od jakiegoś czasu jej nie widuję.
Chcę pogadać z Judy. Jest u siebie?
Mhm.
Super.
Schodami na dół. Dam znać Judy, że idziesz.
Dziękuję. Miła kobieta.
Tylko nie płosz klientów.
Oczywiście.
Robi sceny. Dokąd? Tutaj nie ma nic ciekawego.
Daj mu spokój, to znajomy Judy.
No właśnie.
Skończyłeś już tego szluga?
Nie podsyłaj mi tu każdej słaniającej się dziwki. Co ja mam z nimi robić? Zresztą zajmij się swoim gościem.
Cześć.
Suzy! Nie skończyłyśmy rozmawiać!
Skończyłyśmy.
O kurwa. Siemka.
Nie poddajesz się łatwo, co? Nie mamy o czym gadać. Wydawało mi się, że dałam to do zrozumienia.
Przypominają mi się dyskusje nomadów. U nich też sporo się mówi o wspólnotowości. Rodzina versus reszta świata. To nie są łatwe tematy.
A co, ty przyszedłeś tu, żeby toczyć debaty światopoglądowe?
O co wam poszło?
W tym pieprzonym mieście każdy żyje we własnej bańce. Albo sobie radzisz, albo staczasz się w bagno, z którego nie ma już powrotu.
Ta Suzy wygląda na kogoś, kto wie, czego chce.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby rozmawiać o hierarchii w Moksach.
Szukam Evelyn. Gdzie ją znajdę? To dla mnie bardzo ważne.
A co? Chcesz na nią zwalić winę za zjebany skok?
Oj.
Wiesz, jak się zakończyła akcja?
Ej, co ty wyprawiasz?
Nic, sorry.
Czyli rozmawiałaś z nią.
Wiem też, że spierdoliłeś sprawę. Wszyscy twoi kumple nie żyją.
Też dostałem kulkę.
Wow. Zdaje się, że to ryzyko zawodowe.
Te pyskówki sprawiają ci aż taką przyjemność? Dlaczego nie możesz mi po prostu powiedzieć, gdzie ona jest?
Bo ci nie ufam. Dlatego.
Podjąłem ryzyko, to prawda. Ale to samo możesz powiedzieć o Evelyn. Wiedziała, na co się porywa.
Dobra. Wszyscy troje jesteśmy w to umoczeni. Ale ty jesteś zdesperowany.
Mhm.
Powiedzmy, że mam przejebane. Biochip, który był celem skoku, powoli mnie zabija.
<laughs> Co ona zrobiła?
Zleceniodawca Evelyn może wiedzieć, jak temu zapobiec. Dlatego muszę się dowiedzieć, kto ją wynajął.
No dobra. Powiedzmy, że ci wierzę. Okej, Evelyn jest lalką. Pracowała kiedyś w chmurach. Tam jej szukaj.
A gdzie to jest?
Na moim biurku leży papierośnica z adresem. Jak spotkasz Evelyn, to jej oddaj.
Okej.
Megablok. Nie za ciekawy adres.
Chcesz pogadać? Jesteś...
Zaczekaj!
O!
Daj mi znać, co u niej słychać, okej?
Okej, zadzwonię.
Dzięki, Vi. Dziękuję.
Luzik, arbuzik. Uff. O!
Lalka. Z jakiegoś powodu wcale mnie to nie dziwi.
Jesteś engramem zanikającej jaźni, mało co powinno cię dziwić.
Dobra, jedziemy do tych chmur?
Jasne.
To... No tutaj jeszcze ta.
A ty myślisz, że ja się po prostu obudziłam pewnego dnia i puf? Wyglądałam tak jak teraz? Bycie kobietą wymaga wyrzeczeń. To ciężka praca.
Tego mi nie musisz mówić. Ja zawsze byłam kobietą.
Gdzie ona siedzi?
Tak ma wyglądać siostrzeństwo? Dosrywanie sobie wzajemnie?
Tak wygląda prawdziwe życie.
No dosłownie.
No co tak patrzysz? Chcesz czegoś?
Słyszałem, jak kłóciłaś się z Judy. O co wam poszło?
Czemu cię to interesuje? Też będziesz mi wciskać przemowę na temat odpowiedzialności za innych?
Pytam z ciekawości.
Ciekawość jest niebezpieczna, jeżeli nie idzie za nią szybka ręka i twarda dupa.
Podobno moksy pomagają dziewczynom z ulicy.
Słuchaj, to stare dzieje, to był zryw i pierdolona rewolucja.
Coś słyszałem o tych zamieszkach.
Okej.
Ktoś od Tiger Claws zamordował prostytutkę.
O jedną za dużo. Ludziom się ulało. Wszyscy wyszli na ulicę. Dziwki, alfonsi, najrozmaitsze friki. Z nich uformowało się Mox, ale mówię, to było dawno temu. Teraz rządzą pieniądze. Nie ja tak urządziłam ten świat, ale ja jestem odpowiedzialna za Mox i tylko za nie.
Wasz klub przynosi pewnie spore zyski.
I generuje spore koszty. A co, chcesz zainwestować?
Nie. Po prostu podziwiam przedsiębiorczość.
Zajęłyśmy ten budynek lata temu. I owszem, udało nam się go nie doprowadzić do ruiny. Ale milionerami nie jesteśmy.
Ja bym zainwestował.
Wiesz, co się dzieje z Evelyn Parker?
Gadałeś o niej z Judy. Po co mnie pytasz?
Może wiesz coś więcej. Jesteś szefową.
Evelyn odeszła z Mox dawno temu. I tego samego dnia przestała być moim problemem.
Dobra, dzięki.
Przyznaj, nie chodzi o żadną Evelyn, tylko cię wzięło na braindance Judy. Dobrze kręcą, co?
Judy zna się na rzeczy. Jej braindance są najlepsze.
<laughs> No raczej.